Okazuje się, że Blue ma wczytany zegar. Powiedziałam mu po porannym spacerku, że następny spacerek może liczyć o 12. O 12 zaczął mi podgryzać nogi. Ja się zastanawiałam, co to on chce, jak to dopiero 10 jest, nie dalej. Patrzę, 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 no dobra, spojrzę na ten zegarek. A tu 12. Piesek dokładnie wie, co się do niego mówi. Blue, Blue! No, ale niestety motorów dalej nie lubi. Pełna ekscytacja. Idziemy. Idziemy na spacer, tak. Z dalekiej, nieprzystępnej północy Blue, jako biały, piękny pies polarny, przyjechał na wakacje do Oxfordu. Blue z natury jest psem wieśniakiem, <laughs> więc nadmiar nóg, samochodów, hałasów i karetek na sygnale niestety jest lekko przerażający. Ale nie ma źle. Mamy na szczęście tutaj w okolicy dość sporo jakichś dzikich, dzikich ustępów, więc nie będzie tak źle. Niestety są one otoczone szkołami, boiskami i dochodzą stamtąd różne dźwięki jak tutaj. No i trochę dalej mamy stracha, no ale mam nadzieję, że jako, że to dopiero w zasadzie pierwszy dzień, że się troszeczkę oswoimy. <laughs> Gwiazdor mały. No, dawaj to, Blue. Chodź, to ci dorzucę, chodź. No przecież nie będę za tobą chodzić tak. Musisz mi to dać trochę. Ja wiem, że to bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Daj, no dajżesz. Ja wiem, że nie chcesz, wiem. <laughs> Mam, mam. Poszła. <laughs> Lecę, że szczęśliwy lecę. <laughs> Dawaj piłeczkę. No chodź. Chodź tu. <laughs> Tak właśnie upadła kamera. Dawaj piłkę. Dawaj. Gdzie jest piłka? No gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? Hmm? Gdzie jest piłka? Hmm?
Kilka słów wyjaśnienia. Skąd w naszych szeregach pojawił się pies Blue? Blue! Halo! Przedstaw się. Sprawa jest prosta. Pies należy do brata Agaty, który wyjechał na wakacje i nie mógł z kim go zostawić. Dlatego pies przyjechał na zwiedzanie Oxfordu. I od kilku, w sumie kilku tygodni towarzyszy Agacie. No i troszeczkę mi, tak, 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 Agata poszła do pracy, tak. Teraz jesteś skazany na mnie. Na kilka godzin. Nie jestem wcale taki zły. W Oxfordzie nie znalazłem zbyt wielu atrakcji zadaszonych, do których można wejść z psem, ale za to jest bardzo dużo parków. Tak jak ten tutaj, przykładowo. Mam nowego przyjaciela. <laughs> O. Tak wygląda <laughs> pies po spacerze. Tak, Bluesman? Co znowu zrobili dzisiaj? Nie. Nie masz czego się ruszyć, co? Bieda straszna, tak. Nie wiesz, co się dzieje, nie?
<laughs> Tak śpi strasznie. Do góry kółkami. O Jezu.